O, już się nagrywa. Witajcie w kolejnym odcinku transmisji. Teraz będę, bo nie chce mi się, filmy nie chcą mi się przesyłać, albo w ogóle nawet nagrywać, bo mam za mało miejsca na telefonie. Po prostu transmituję online i tyle. Mam nadzieję, że coś widać. Widzicie tego psa? Nie znalazłem go w śmietniku. Wziąłem na wychowanie, adoptowałem, bardzo fajny pies. Cudowny pies. O, widzicie? Cudowny piesek. Kocham tego pieska. On jest taki niejadek, marudny. On by tylko jadł szynkę, kiełbasę, boczek i tego typu rzeczy, które później niestety, ale kupa nie ma odpowiedniej konsystencji. Dobra, przejdźmy teraz do meritum. O, już nie da, nie przejdziemy, bo będę musiał go głaskać cały, całą transmisję. Kochany pies, połóż się tu, połóż. Patrz tam. O, nie da nam spokoju. Za późno. Wywołałem wilka z lasu. Dobra, trochę głaskania, trochę wyciągania z torby. Tutaj mam różne rzeczy. Coś takiego. O, pies się przeciąga, to źle wróży. Pierdnął. Nie, nie jednak, to ja. O, taki stojak na coś, na szyszkę. Stojak na szyszkę. Transmisja sprzedażowa. Pani, pani Genowefa w komentarzu widzę, że chce dwadzieścia złotych z przesyłką do paczkomatu czternaście osiemdziesiąt. Pani Genowefa z, razem z szy-, szyszką, świeczką sprzedane. O, tutaj mamy o, pucharek. Pucharek na kostki cukru. Akurat będzie pasował do pudełka z kostkami cukru, które znalazłem w śmietniku niedawno w Koszalinie. W niedzielę byłem. Z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego. Cukrownia i rafineria Chybie. Teraz patrzcie, co to jest. Patrzcie, jaki mały. Ciekawe, do czego jest to. Do cie-, do czego to je, panie?
Dla dzieci? Nie wiem. Drugi taki sam. Chyba dla dzieci, do zabawy. Ale blacha całkiem gruba. Blacha taka półtora milimetra ma, jakiś milimetr ma blacha. Solidna. Miska. Nówka sztuka nieśmigana. Z fabryki chyba szesnaście centymetrów, polska norma. Sztuk dwie. Chyba dwie identyczne. Teraz tu takie miseczki. Trochę obite. Malatura obita. Trochę odrapane. Druga mniej użyta. O, pies myśli, że coś <laughs> będzie do żarcia w tym. Cwaniak. On tylko o żarciu myśli. W domu nie je, a później wychodzi na spacer i śmieci zjada. Świetny stan. Talerzyk z, z kaczorem. Made in Czechoslowakia. Interesujący. Stojak. Jak to stoi? Tak czy tak? Tak chyba. <clears throat> Stojak. Kolejny stojak. I kolejny stojak. Trzy stojaki.
Masz, zobacz, co ty przyniosłeś. Co to ma być?
No.
Latarenkę jeszcze przyniosłeś.
Latarenka. Z P R L u.
Najważniejsze pytanie, działa?
Zawsze jak robię live'a, to ktoś mi za. To tak musi być już. Nie byłoby ciekawe, gdyby nikt mi nie przeszkadzał. Półmisek. Barka. Restauracja Barka. Mam taki talerz. To będę miał teraz półmisek. Będę mógł sobie serwować różne rzeczy do niego. To jest fajne.
Zgadnijcie, co to jest. Pies. A to? Już wam czytam, co to jest. Spółdzielnia Rzemieślnicza Ogólnobranżowa Inowrocław Poznańska. Nazwa artykułu: plakietka pod kalendarz. Wymiar sto trzydzieści osiem złotych. siedemdziesiąty rok chyba. Motywy holenderskie. Pani Marianna z Opola kupuje za pięćdziesiąt złotych. Wysyłka paczkomatem piętnaście złotych. Bardzo proszę. Polecamy się na przyszłość. Tu to jest dopiero. To to chyba będę musiał wyrzucić. Widzicie, co to jest? To jest spółdzielnia, Zakład Pracy trzy, Witrocer Gniezno, lustro podświetlane typ L jeden L piętnaście dwadzieścia pięć watów. No i ostatnie dwa talerze. I dwa talerze z literką B, ale wielkie, ogromne. Na tym to można dać żarcia pani. Na królewskie przyjęcie. Dobra, chowam to z powrotem. Trzeba będzie to spieniężyć. Nie wiem, czy to się da spieniężyć, coś takiego.
Karty stawię i latarnię.
Lustro podświetlane. Talerzyk bardzo ładny, podoba mi się. Miseczki to miseczki, może tam zobaczymy.
A to? To jest.
Latarka do, do kempingu chyba, do namiotu. To, to chyba się nie przyda.
Nie. To chyba można spróbować.
Te są fajne. Oddam chyba komuś jako do zabawy dla dzie- dziewczynki. Do zabawy w domu. Gotowała będzie se. Się włącza? Chyba tak.
A baterię? Może to się odkręca. Pies się przygląda, co ja tu robię. Dobra, to wszystko. Krótki filmik. Wiele tam nie było. Było jeszcze innych sporo takich granatowych, granatowych skorup. Ale nie brałem, nie interesuje mnie to. Gliniane takie, wiecie. Z Bolesławca czy skądś. Wziąłem tylko to na kalendarz, bo lubią. Kalendarze lubią. Niektórzy. Może ktoś sobie robi skansen, to sobie weźmie. Zmontuje na tym kalendarz. Dobra, to wszystko. Do widzenia i siema. Jak to zakończyć?